Witajcie kochani, dzisiaj kolejny odcinek z serii Testujemy chipsy i dzisiaj na tapetę bierzemy chipsy z Niemiec. Dzisiaj, może tak powiem, że w dzisiejszym odcinku będziemy mieli gościa, a dokładniej gościa, którego już wcześniej poznaliście, mianowicie Patryka. Dlaczego? Bo to właściwie za sprawą Patryka testujemy te chipsy. Chipsy z Niemiec, dzięki temu mogę je przetestować. Nie było, że żeby oprócz mojej oceny pojawiła się ocena innej osoby postronnej. Zobaczymy, czy nasze opinie się potwierdzą, czy oboje wskażemy paczkę chipsów, która jest najlepsza. Czy, czy ta, ta sama paczka będzie nam pasowała najbardziej. Także zobaczymy, zabieramy się do roboty. Mamy sześć paczek chipsów, różne smaki, więc co, zabieramy się do roboty. Na pierwszy ogień leci firma funnyfrish. funnyfrish, nie wiem, niby niemiecka, czyli bardziej z angielska. Chips Cracker o smaku papryki, dziewięćdziesiąt gram. I tak, Patryk, pamiętasz, ile one kosztowały mniej więcej?
E, pięćdziesiąt eurocentów i to bardziej takie są e, nawiązaniem do niemieckich e, lejsów, ale no to wiadomo, nie są oryginalne lejsy niemieckie, no bo cena troszeczkę jest zawsze większa tych oryginalnych lejsów, no tam nawet do półtorej euro, nie?
Pachną paprykowo, ale kojarzy mi się to bardzo z tymi y, Sunbites chipsami.
E, tymi krakersikowymi.
Tak, tak. Pachną podobnie i właściwie wyglądają też nawet tak bardziej krakersikowo. E, przyprawy mają całkiem sporawo. I wyglądają nawet jak krakersy, bo mają takie dziurki. No i co? Tu ja próbuję pierwsza.
To co, po jednym? Mm.
Chrupiące. Jak na chipsy przystało.
Na pewno się bardzo wyróżniają smakiem.
Tak, ale podobno do tych Sunbitesów, nie?
Bardzo podobne, nawet bym stwierdził, że to takie a, nie tyle nawet określenie chipsa, jak takiego ciasteczka z przyprawami paprykowymi.
Tak, konsystencję ma chipsa, tylko że jest taki bardziej warstwowy. Całkiem fajnie. Ja bym je oceniła, kurczę. No ile ja bym je oceniła? Na czwóreczkę bym je oceniła.
No, myślę, że dobra czwórka tutaj za tę, za tą chrupkość przede wszystkim e, i wyróżnienie do, z tego względu, że nie jest to taki typowy chips kartoflany, a bardziej właśnie te takie ciasteczkowe e, połączenie z przyprawami.
Tak, ale bardzo fajnie doprawione. Także kurczę, jak pięćdziesiąt eurocentów naprawdę.
Co jeszcze powiedzieć? Może przypomnę, nie każdy pewno z Was oglądał pierwszy film, test, Boże, filmik z testem chipsów z saloników. Tam przyjęliśmy sobie taką skalę od jeden do pięciu, jeden to najgorsze, słabe, piąteczka, lecę po następną pakę i wpierdzielam na raz. Także tak, te oceniliśmy na czwóreczkę. Dobra, lecimy z kolejną, e, z kolejną paką. Neu Multipack Original o smaku e, chipsów solonych. Są to pombary. Można gdzieś jeszcze kupić pombary, nie tylko w Niemczech.
E, pombary ogólnie są też dostępne w Holandii, a są to bardziej takie e, chipsy bardzo zbliżone zarówno smakiem do naszych e, monster duszków, dokładnie.
Duszków. No dobra, to próbujemy. Aha, jeszcze powiem, jaka to jest pojemność. Albo i nie powiem, trzydzieści gram.
To mamy trzydzieści gram i one z reguły są sprzedawane, tak jak Monia już wcześniej wspomniała, w multipacku po cztery sztuki taką taśmą firmową właśnie z napisem Pombar.
Tak. No to fajnie, to fajnie, bo tak
I cena tego multipacku tam za cztery paczki wychodzi euro dwadzieścia, więc czterdzieści centów za taką malutką paczuszkę, nie?
to podobnie właściwie jak w Anglii też mają takie, e, taki miks, e, małe paczki, miks smaków, pakowane w taką dużą siatę i też to bardziej się opłaca i można sobie popróbować różne smaki. Czemu w Polsce nie ma takich rzeczy? Ja się pytam, pytam się. No i dobra, i patrzcie, wyglądają bardzo słodko. Także myślę, że jak dzieciaki widzą tak coś takiego na półce, to od razu chcą. O, przyleciał bimber. Chyba też z nami będzie e, kosztował. No i one są takie, bym powiedziała, dziecięce.
Są bardzo delikatne takie.
Tak.
Hmm, nie ma aż tak bardzo wyrazistej słoności.
Fajne, no.
Jest tutaj jak najbardziej, tak jak Monia wspomniała. Hmm, śmie śmiem stwierdzić, że e, są to nawet chipsy najbardziej ulubione przez dzieci.
No myślę, że tak, bo troszkę są solone, ale nie jakoś, yy, nie jakoś bardzo. Yy, konsystencja faktycznie podobna do naszych monsterów, z tym, że w smaku no nie są podobne. Nie są w smaku podobne, nie?
E, moim zdaniem duszki e, się bardziej wyróżniają tą taką e, intensywne, intensywną właśnie e, tą słonością.
Intensywne bardziej są.
Te są właśnie tak bardziej stonowane, więc tutaj e,
No i co? Ja bym oceniła je na dwójeczkę. Nie są złe. Mogłabym zjeść je do piwka na przykład, zagryźć sobie. Przepraszamy za papugi, no ale tak to jest. Ma się w domu zwierzaki, to niestety trafić w ciche okno to jest ciężka sprawa, więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało. Także ja ocenię na dwójeczkę, ty jak?
e, myślę, że też tak Dobre trzy, ale nie jest to paczka, po którą chętnie wróciłbym do sklepu i e, zdecydowanie te paprykowe tutaj e, mój na razie lider, ale zobaczymy dalej.
Raczej wybrałbyś te raczej, nie? Tak. Ja na razie prowadzę. Lecimy dalej. E, także marka Pombar. E, tym razem mamy większą pojemność siedemdziesiąt pięć gram. E, I jest tutaj smak keczupowy. Pachną faktycznie ładnie keczupowo.
Tutaj już czuć wyrazistość właśnie tego zapachu.
Czy ci się kojarzą? Czy
Zobaczymy natomiast, jak będą w smaku, bo
nie pachną tak samo jak cheetosy keczupowe, jakoś inaczej pachną.
tutaj no dokładnie, tak jak, jakby były po prostu nie tyle keczupowe, a na pierwszy taki e, węch jak taki koncentrat pomidorowy.
Bardziej jak pomidorowe niż keczupowe, nie? Pomidor. Pomidor. I tak, kształt jest taki sam miśków, takich słodziaśnych. Yy, przyprawy trochę jest, nie jakoś tam mocno, zobaczymy. Powiem tak, te są twardsze, nie?
Zdecydowanie.
Tam te, te poprzednie solone były bardziej delikatne. Nie wiem, czy data ważności jest inna, czy, czy to kwestia smaku.
Ale tutaj zdecydowanie e, smak tych e, zdecydowanie tak.
Lepsze są niż te solone. No.
I nawet e, powiem ciekawostkę, że jadłem e, nasze polskie duszki keczupowe, bo też już e, są w sprzedaży.
Inaczej smakują.
E, te smakują inaczej. Moim zdaniem są nawet bardziej e, intensywne w smaku niż te e, monsterki z
Tak. Intensywne bardziej, ale tak bardziej pomidorowo niż keczupowo, więc to troszkę inaczej.
naszej Polski.
E, ale całkiem fajne. Ja mimo wszystko oceniła na trójeczkę. E, troszkę słabsze od tych pierwszych, jak na moje oko, ale jak ty uważasz?
To też pragnę dodać, że e, pierwsze trzy paczki, które już, że tak powiem, stestowaliśmy, e, są też z tej firmy e, funnyfrish, tak? Bo to jest najbardziej, tak, e, bo to jest najbardziej popularna marka niemiecka na właśnie e, ci, e, chrupek chipsów, więc najczęściej e, jadąc do Niemiec, do jakiegokolwiek sklepu, e, spotkacie właśnie tą firmę.
Tak? Te, tak, te też są fajne. Tak, ale, ale mają, widzę, że bardzo duży przekrój kształtów, smaków, także bardzo fajnie, bardzo fajnie, że mimo, że jest jedna firma, to jest duża różnorodność. Też oceniasz to na trójeczkę, na czwóreczkę, jak tam?
E, tutaj będzie, e, myślę, trzy.
Trzy. No na razie jesteśmy zgodni. Dobra, lecimy dalej. Ta sama marka funnyfrish. E, Wurzing, Knacking. Hmm, co to znaczy? Mężu, sprawdzisz, co to znaczy? Bo nie ma tu po angielsku napisane, co to jest za smak.
Może wujek Google będzie wiedział.
Papryka, papryka wurzi.
To możliwe taka słodkawa.
Wurzig. A może chili jakaś? No dobra.
No zobaczymy w każdym bądź razie.
E, I tu jest tak, siedemdziesiąt pięć gram, więc zobaczcie, tu siedemdziesiąt pięć i tu siedemdziesiąt pięć, zobaczcie jaka różnica, nie?
Na pierwszy rzut oka e, te się wydają większe, a jednak taka sama pojemność. I tutaj mamy takie krążki już. E, też były jakieś takie polskie chipsy.
Eee, Chio miało.
Chio. Ja pamiętam, że zawsze tak kładłam sobie to na palce i tak sobie ten...
Tak, i to właśnie każdy, każdy tak, e, nie wiem, być może no, na, nasi widzowie niekoniecznie mogą kojarzyć, ale e, głównie te Chio ringi, one były takie, takim smakiem dzieciństwa, że się mówiło, o, idziemy po pierścionki.
Pierścionki, no, no. I tak, one są takie dosyć twardawe.
Mhm. Ale powiem szczerze, nijak nie przypominają smaku tych dawnych Chio.
Chio.
Są bardzo twarde i ten smak tej papryki jest w ogóle niewyczuwalny jak dla mnie.
No bo to... Wurzik. Co, Michał, weź sprawdź, co to jest wurzik po niemiecku. Przyprawę, mają dużo przyprawy, ale konsystencja, no są takie dosyć kurczę twardawe, że niezbyt przyjemnie się je.
Mhm.
A, Michał był na górze. To może zaraz nam sprawdzi.
Są bardzo twarde.
Wurzik. Sprawdzisz nam wurzik, co to znaczy po niemiecku?
A jak to się pisze?
W, U z tymi kreseczkami, Rzik.
Umlaus.
Bo ja, mi to tak trochę bekonem zajeżdża.
Mm.
Kiełbasą jakąś, bekon.
Powiem szczerze, ciężko tak zdefiniować. Smak jest na pewno, no jak dla mnie, taki...
Trochę barbecue takie?
Pikantne.
Pikantna papryka?
No ale raczej powiem szczerze, tutaj ta pikantność nie jest wyczuwalna w ogóle.
No w ogóle nie jest ostre. Mm-mm.
Jest napisane pikantne. Nic więcej nie ma.
No to powiem wam, że nie. Jeśli chodzi o te chipsy, to dla mnie jest zdecydowanie jedynka. Ja nie kupiłabym kolejnych.
No i tutaj też e, widzę, że cena idzie w parze z jakością, bo e, paczka tego to dwadzieścia euro, dwadzieścia pięć eurocentów, więc no widać, cena dokładnie, ale tym razem to jest, no z tych póki co,
Tak. Nie zawsze idzie w parze, ale tym razem akurat tak. Ani smak się nie pokrywa, konsystencja jest y, słaba. Y, no to, no nie wiem, no nie każdy zje takie chipsy. I zresztą można sobie dziąsła poranić, nie jest to nic przyjemnego. Więc jak dla mnie, słuchajcie, jedynka.
no tutaj też e, mój, mój, e, że tak powiem, e, totalnie nietrafiony gust <laughs> i zakup, dokładnie, tak jak Monia podpowiada, to nietrafiony zakup.
Co?
Aczkolwiek, no takie do zjedzenia sobie od, że tak powiem, biedy, dokładnie, od biedy, jak nie mamy czegoś do, do piwka, no to tak, ta, ta kruchość ok, smak natomiast jak zapijemy piwkiem, no to jak najbardziej ok.
Z braku laku. <laughs> Ale to już... Tak. Chciałam... Chciałam powiedzieć, że jak nagrywaliśmy slow motion dla was, Patrykowi troszkę się wysypały te chipsy i Bimberek wrócił z dworu i nawet nie skusił się na tego chipsa. To już o czymś świadczy, bo on je wszystko, dosłownie wszystko, więc To jest coś na rzeczy, także jedynka, słuchajcie. E, lecimy dalej. E, tu jest firma Lorenz, czyli Lejsy nie są Lorenz?
E, Lorenza są...
Nie.
E, ojejku.
Znaki, takie w sensie te e, krakersy, takie tam do przygryzania, różne takie rzeczy i nazywają się pommels.
Tak.
Wyglądają jak nasze te chipsy Fromage, takie są, e, tak, jak Twistosy.
E, Twistosy. Nasze Twistosy, dokładnie.
I tutaj jest e, to smak solony, siedemdziesiąt pięć gram także. No i co?
No i tutaj już cena e, zdecydowanie jest e, półtorej euro za paczuszkę, więc
Proszę chwileczkę. Poczekaj chwileczkę, Miśku. No. I tutaj sól czuć.
no tutaj zdecydowanie ten smak no, tej słoności mm, jest wyrazisty i kruchość tego chipsa nie jest aż taka bardzo twarda, ale e, jak się tego chrupka chipsa ugryzie, to on po prostu się tak fajnie rozpływa na podniebieniu.
Dobra. Dobra, to powiem wam, że konsystencję mają podobną trochę do pombarów, w sensie, że są takie delikatne i mięciutkie, fajne, e, ale są zdecydowanie bardziej solone.
Mhm.
Czuć tutaj smak tej soli, nawet nie wiem, czy tylko soli.
One mi troszeczkę też takim twarożkiem jakby.
Fromage takie trochę.
Mhm.
Trochę fromage bardziej niż solone. E, aczkolwiek jeśli chodzi o twistosy, bo twistosy mamy grillowe i mamy te niebieskie takie.
E, dokładnie. Jest e,
One też chyba fromage są. E, ale inaczej smakują. Kształt taki sam, konsystencja taka sama. I powiem wam, że hmm, dałabym im czwórkę.
szczerze tutaj no, mój, mój na razie faworyt, tak, jeżeli chodzi o e, z tych wszystkich. No śmiało stwierdzam, że po tą paczkę z chęcią bym wrócił, tak?
Czyli co dajesz?
Że tu piąteczka.
Piątkę? A tu piątkę. Ja mam na razie dwie czwórki, później będę decydowała, która lepsza. Eee, I co? Lecimy do ostatniej, e, do ostatniej paki. E, Jumpys e, o smaku papryki, także z firmy funnyfrish, siedemdziesiąt pięć gram. E, mają takie samo pakowanie jak te ringi, więc zobaczymy, mam nadzieję, że będą lepiej smakowały, no ale są urocze, zobaczcie.
No i tutaj e, za paczuszkę osiemdziesiąt eurocentów.
Kangurki takie.
Tak, w kształcie kangurków.
No i te już są, e, nie są tak twarde jak te ringi.
Mhm.
Też taką konsystencję mają dosyć mocną.
I ta papryka jest taka fajnie słodkawa.
Na pewno bym je kupiła, jakbym je zobaczyła na półce ze względu na kształt, bo by mnie zainteresował, że coś takiego fajnego, innego.
I są bardzo, bardzo drobne.
A więc musisz częściej sięgać ręką, wiecie. Ale generalnie papryka. To taka typowa papryka jest?
No tak ciężko zdefiniować. Bardziej bym powiedział, że to takie E, paprykowe może są, ale to wyrazistości takowej papryki nie ma w porównaniu do e, chipsów zdecydowanie.
Nie? Do tego, do tych pierwszych.
Tam jest e, ta papryka intensywniejsza. Natomiast mógłbym stwierdzić, nie wiem jak ty, Monia, no, że to takie bardziej e, kangurki typowo chyba zrobione pod dzieci tym smakiem.
No. Chyba tak. Wiesz co, ja bym to oceniła je na dwójeczkę. Spoko takie, że mogła, mogłabym je kupić.
No są, są okej.
Nie moje najlepsze, ale mogłabym je kupić. Więc co, ja teraz podejmę decyzję,
No, w twoim przypadku były dwie czwóreczki.
które lepsze, tak. Powiem ci, że ta papryka to jest taka słodka papryka. Nie, u mnie to, jakbym miała wybierać, to pierwsze by były te, więc te awansują mnie na piąteczkę, te czwóreczkę. Więc podsumowując, mój faworyt to te, podobne do Sunbitesów, paprykowe, to
Numer jeden. E, od Lorenza, czwóreczka. E, Pommelsy.
tak,
E, słonawe, aczkolwiek też te...
moja czwóreczka, twoja piąteczka.
Moja piąteczka, tak. To Moni, Moni czwórka, moja piątka.
Kurde.
Więc tak, e, moja piąteczka, Moni czwóreczka. U mnie piąteczka z racji tego, że e, mimo tego, że chipsy są solone, to tu czuć troszeczkę takiej nuty solono-twarożkowej. I stąd moja piątka.
No, taki słonak. No. Także powiem Wam, że, że bardzo fajnie, że mogliśmy popróbować y, innych smaków, innych kształtów y, niż te, co mamy w Polsce. Y, część jest gdzieś tam powiedzmy zbliżonych, jak ktoś je dużo chipsów, to ja, Patryk chyba też je sporo.
Troszeczkę się tego jadło, dokładnie.
Więc y, mamy porównanie, y, wiemy coś o rynku polskim, możemy gdzieś tam sobie to y, do siebie porównać. Y, I co jeszcze dodam? Dodam, że podoba mi się, że jest duża różnorodność.
Tak, tutaj e, w porównaniu z moją czwóreczką, czyli pierwszym, pierwszą...
Faworytem pierwszym, <laughs> który spadł potem.
E, tak, no tutaj Moni faworytem pierwszym, no dla mnie na mega zaskoczenie ta konsystencja tego ciasteczka, więc tutaj e, mimo tego, że mamy sandbitesy, ja bym stwierdził, że dokładnie.
Tak. To lepsze niż Sunbites, nie?
Tak, tutaj e, tak, <laughs> otóż to.
To bardziej chipsowy Sunbites. Także co, kochani, e, następny odcinek myślę, że zrobimy sobie taki challenge. Właściwie to będzie taka zgadywanka. E, zakryjemy mi oczy i... Mm, a nawet nie trzeba zakrywać. Nawet nie trzeba zakrywać. Myślę, że po prostu y, wypróbuję różne chipsy paprykowe y, różnych marek i postaram się zgadnąć, które to które. Zobaczymy, jak dobra jestem w te klocki, czy faktycznie ilość przejedzonych paczek e, przełoży się na to, I czy zgadnę. Także kochani, zapraszamy Was gorąco do kolejnego odcinka. Oczywiście prosimy lajki, subskrypcje, mile widziane. Eee, I co, do zobaczonka.
Do komentowania przede wszystkim e, możecie też e, widzowie podsuwać pomysły na kolejne kraje, że tak powiem, e, chipsów. Może uda nam się wtedy zdobyć takie paczki.
Tak, tak.
Także gorąco zapraszamy do komentowania, do zostawiania łapek w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Zdecydowanie. Tak. Tak, a my się zabieramy za jedzenie, bo trzeba to wszystko zjeść. Także pa, pa, kochani, cześć!